Legia Training Center, witam bardzo serdecznie, Prawda Futbolu, taka troszeczkę zaskakująca, no ale może to nie była zaskakująca informacja o zmianie trenera w Legii. Natomiast zaskoczeniem jest nazwisko tego trenera, bo media spekulowały, wymieniały mnóstwo nazwisk, natomiast trenerem Legii Warszawa jest Marek Gołębiewski. Marku, witam Cię.
Dzień dobry, witam kibiców, witam Ciebie, cześć.
Uściskam Ci dłoń już jako szkoleniowcowi Legii Warszawa. Powiedz mi, miałeś chwilę zawahania, kiedy klub zwrócił się do Ciebie z propozycją objęcia stanowiska pierwszego trenera?
Powiem szczerze, że ani sekundy, bo jak powiedziałem dzisiaj w wywiadzie, że Legia to bardzo piękna kobieta, podchodzi do ciebie na dyskotece, prosi cię o rękę, żebyś zatańczył i każdy facet by podjął się tego wyzwania. Ja tak samo traktuję bardzo poważnie to wyzwanie, które mi powierzono. Byłem do tej pory, powiedzmy, trenerem rezerw i wcześniej gdzieś tam pracowałem w drugiej lidze w Skrzele Częstochowa, ale na pewno kibice zastanawiają się, czy dam radę. Ja postaram się zrobić wszystko, żeby pomóc Legii teraz jakby zacząć punktować, bo możemy sobie wszystko powiedzieć, ale tak naprawdę weryfikuję trenerów boisko i nie będę tu roztaczał jakichś nie wiadomo jakich wizji, ale chciałbym się od jutra skupić na pracy szkoleniowej z zawodnikami i pchnąć to do przodu.
Marek, przyszedłeś do Legii, mimo że miałeś propozycje z innych miejsc, często z klubów pierwszoligowych, prawda? Natomiast świadomie zdecydowałeś się na niższym poziomie rozgrywkowym, na czwartym poziomie rozgrywkowym, żeby prowadzić drugą drużynę Legii, bo?
Bo Legia to wielki klub i chciałem tu zawsze pracować. Jestem z Mazowsza, pochodzę z okolic Piaseczna, więc to była moja decyzja bardzo przemyślana, wręcz bym powiedział przedyskutowana ze wszystkimi członkami rodziny, więc chciałem zawsze w Legii pracować i stało się to szybciej niż myślałem, że jestem w pierwszym zespole, ale zobaczymy. No, czas pokaże. Ja się bardzo cieszę i dziękuję za szansę, którą dostałem.
No właśnie, szansa niebywała, ale miałeś gdzieś w głowie, że kiedyś będziesz trenerem Legii? Ja rozumiem, że mogłeś to sobie wymyślić wcześniej, ale przychodząc na trenera drugiej drużyny Legii, to musisz sobie
No tak szczerze mówiąc, gdzieś tam takie myśli miałem, bo rok temu kończyłem kurs UEFA Pro, gdzieś tam chcę pracować jak najwyżej, jak każdy, jestem ambitnym facetem i gdzieś tam sobie tak układałem. Skupiłem się na pracy w drugim zespole. Gdzieś tam ta praca już gdzieś pomału przynosiła efekty, mamy trzecie miejsce, więc będę też tam mocno wspierał chłopaków, żeby dokończyli walkę o to, co sobie założyliśmy. A wczoraj dostałem telefon od dyrektora sportowego Radka Kucharskiego, czy jestem w ogóle zainteresowany taką opcją. Bez wahania powiedziałem tak i wiem, że to jest ciąży na mnie duża presja, ale ja jestem człowiekiem, który nie boi się wyzwań i dlatego to przyjąłem.
Jasne. Dzisiaj ja byłem świadkiem pierwszej konferencji prasowej, takiego spotkania z kilkunastoma dziennikarzami, gdzie w sumie ty jako trener byłeś mało maglowany. Trzeba przyznać, bardziej dyrektor sportowy, prawda, był gdzieś maglowany. Sam natomiast wywołany do tablicy starałeś się racjonalizować tę sytuację i powiedziałeś, że futbol to prosta gra, prawda? Futbol to prosta gra, ale no bierze się z głowy, serca i nóg. Tak cię zapamiętałem. Natomiast my wszyscy dyskutujemy, czy te podwójne, potrójne obciążenie, jeśli liczymy Puchar Polski, nie zabija czołowych polskich drużyn. Tak jak było z Lechem w poprzednim sezonie, czy z Piastem Gliwice, nawet jak nie weszli do grupy, czy teraz z Legią, czy po prostu co, piłkarze tu w tej Ekstraklasie, w czołowych polskich klubach nie są w stanie grać w rytmie 3-4 dni?
Jak widzimy na przestrzeni czy lat, czy i w innych ligach też, bo wspomnijmy teraz Spartak Moskwa też 7-1 przegrał u siebie, przepraszam, na wyjeździe z Zenitem, więc to nie jest jakby problem tylko tutaj wyłącznie Legii, no na pewno jest to obciążenie grając co 3 dni, ale mówię, no w dobie takiej odnowy czy w takiego przygotowania zawodników to nie jest problem grać co 3 dni. Myślę, że zawodnicy, tak jak powiedziałem tutaj wcześniej na konferencji, że zawodnicy bardziej mają mental taki, żeby przestawić się na grę w polskiej ekstraklasie z takich spotkań gdzieś tam w Lidze Europy i tu bym upatrywał bardziej przyczyny słabszej dyspozycji, mniej punktów zdobywa Legia w ekstraklasie. No i będziemy się starali razem ze sztabem tutaj tą drużynę jakby podnieść mentalnie i tędy będzie droga, bo tutaj potencjał jest, uważam, bardzo ogromny i kadra Legii jest bardzo silna.
Kadra Legii jest bardzo silna.
Tak uważam.
No właśnie, bo my dyskutujemy, na ile jest silna, spieramy się wśród dziennikarzy. Ja też uważam, że widzę podwójną obsadę pozycji, natomiast często jest dyskutowane, jak późno ci piłkarze dołączali do zespołu, prawda? Tutaj Dyrektor sportowy też tłumaczył to, że 6 było od początku, prawda? Oczywiście później w miarę upływu czasu też kolejni dołączali. Sprzedaż Juranowicza pozwoliła zainwestować w 3 piłkarzy, nazwijmy to gotówkowych, których można było opłacić. Nie jest łatwy ten proces transferowy, jeśli chodzi o Legię, prawda?
No i tak jak tutaj dyrektor wspomniał, Legia jest klubem, który raczej sprzedaje zawodników i stara się pozyskać utalentowanych graczy, gdzieś ich wypromować na arenie europejskiej i w tym roku też myślę, że kilku zawodników fajnie się pokazało, więc tutaj bym upatrywał właśnie, nasz klub jest takim klubem, który finansowo na pewno bardziej patrzy pod kątem wypromowania zawodników, ogrania ich w naszej lidze czy w Lidze Europy i potem gdzieś szukamy dobrych ofert na tych zawodników.
Mhm. Dopytam cię, ten kalendarz twój bardzo szybko pobiegnie, prawda? Dzisiaj dzień jakby podjęcia wyzwania, tak naprawdę też życia z mediami, natomiast od jutra koncentrujesz się na pracy. Puchar Polski, który czeka Legię w środę, świt, czwartek.
W czwartek.
Najmocniejszy skład?
Oczywiście Legia to jest klub, który musi w każdym meczu wygrywać i ja uważam, że tutaj nie ma co eksperymentować. Gramy na kilku frontach, ale muszą grać na daną chwilę najlepsi zawodnicy, bo będziemy chcieli każdy mecz wygrywać. Nie ma innej opcji, jakbyśmy nie wystawili najlepszego składu.
Czyli w Pucharze Polski, bo Puchar Polski to też droga do Europy? Tak to...
Można tak powiedzieć, taka powiedzmy bardziej skrócona, ale też nie zapominajmy, że liga jest długa i też nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, bo pracując w Legii no zawsze musisz grać o Mistrzostwo Polski.
Mhm. Dopytam cię o kalendarz. Później jest Pogoń Szczecin, prawda?
Tak, Stal Mielec.
Później jest
Znaczy jeszcze jest Liga Europy między.
jeszcze jest mecz z Napoli, później Stal Mielec. Jak tak sobie w głowie układasz ten kalendarz najbliższych kilkunastu dni, to mimo wszystko wrócę. Nie jesteś przerażony? Troszeczkę zaniepokojony? Jednostki treningu.
Ale wchodząc w buty trenerskie, no nie można być przerażonym.
No, trener... No, wchodzę w buty trenerskie. No ale poczekaj, ale ile będziesz miał treningu?
No jeżeli no 3-4 między meczami, więc jest w stanie każdy trener jakoś zareagować i pokazać swoją myśl i myślę, że jutrzejsze zajęcia czy środowe będą bardzo ważne.
No.
W czwartek mamy spotkanie pucharowe, piątek, sobota też będziemy trenować. W niedzielę też bardzo ważny mecz z Pogonią u siebie, więc to jest już moja głowa, żeby zawodnikom jak najszybciej przekazać, jak chcemy grać i żeby ta gra przede wszystkim była skuteczna, no bo na te tory chcemy wrócić.
Mhm. Powiedziałeś dzisiaj też zdanie do dziennikarzy, że wolisz wygrać 4-3 niż 1-0, prawda? Że nie jesteś smutasem.
No nie, raczej taka moja osobowość jest pozytywna i też staram się szukać w piłce takich pozytywnych rzeczy i uważam, że piłka ma przede wszystkim sprawiać radość fanom i zawsze wolę wygrać, ale mówię, jeżeli to będzie 4-3, no to wolę niż 1-0.
Jasne. Styl gry. Dziennikarze oczywiście od razu się dopytują. Trójka obrońców, czy czwórka, prawda? Wahadłowi piłkarze, jaką rolę, czy jakaś inna taktyka. Tak do końca nie chciałeś tutaj zdradzić dziennikarzom. Powiedziałeś, że z reguły zaczynacie, jeśli chodzi o fazę ofensywną, od trójki, ustawienia trójce obrońców, prawda?
Przeważnie tak, ale też nie chcę zdradzać tutaj niuansów taktycznych. Myślę, że kibice, którzy przyjdą na...
Że Kosta Runjaić już tutaj też rozpisuje sobie Legię.
Nie, ale myślę, że kibice, którzy znają się na futbolu, a takich na pewno w Warszawie jest mnóstwo, będą zaraz wiedzieli, jakim systemem gramy, więc tutaj nie ma co tutaj opowiadać bajki. Ja myślę, bardziej boisko musi weryfikować pracę trenerów i zawodników, niż ja będę tutaj opowiadał, jak my chcemy grać pięknie. A mówię, to nie tędy droga. Trzeba zabrać się do roboty i mocno pracować.
No właśnie, jak tak patrzysz na potencjał tej drużyny, czy ona ma potencjał na ofensywny futbol, na dominowanie rywala, na wysoki pressing, na to, żeby szczególnie na krajowym podwórku, bo ja rozumiem, że Europa to jest troszeczkę tak, że no są to potężni rywale. Prezes Mioduski powiedział, że ta grupa Ligi Europy to jest jak grupa Ligi Mistrzów. No bo taka jest prawda, prawda? Mamy Leicester, czołowy zespół angielski, Spartak, bardzo silny zespół rosyjski, mimo porażki ostatniej, tak?
Tak, zgadza się, jest to mocna grupa.
Napoli, które też no, przegrało nieszczęśliwie walkę o Champions League, tak? W tamtym sezonie, a teraz lideruje włoskiej lidze.
No, Legia, jak powiedziałem, ma bardzo silną kadrę. Myślę, że jesteśmy w stanie grać i wysokim pressingiem, i odbierać piłkę na połowie przeciwnika i co za tym idzie, kreować więcej sytuacji. Ale mówię, to jest wszystko kwestia wytrenowania, pokazania schematów, w jakim sektorach chcemy odbierać piłkę i jak chcemy to robić. Bo mówię, musimy jak najszybciej zająć się, już też nie mogę się doczekać jutrzejszego dnia, żeby
Już też dość tych dziennikarzy.
wejść jakby w to, co lubimy trenerzy, czyli wyjść na boisko i rozpocząć pracę. Dzisiaj miałem krótkie zajęcia godzinne z grupą, która nie grała w Gliwicach i reszta zawodników miała trening regeneracyjny, więc jutro takie zajęcia, powiedzmy, pierwsze z grupą całą.
Dobre wrażenie, czy inaczej, pierwsze wrażenie dobre można zrobić tylko raz, czyli to jest ten moment, prawda, jeśli chodzi o tę najwyższą klasę rozgrywkową, że zaczniesz od Legii, no ja rozumiem, że mogłeś...
No, ja rozumiem, że wszyscy myślą, że rzucono mnie na dużego konia, ale
No właśnie, jakbyś mógł się przedstawić kibicom, którzy troszeczkę mniej cię znają, ja cię znam, bo śledzę to, gościłeś w Cafe Futbol, prawda? Natomiast jakbyś mógł pokazać, skąd się wziąłeś tu tak naprawdę. W roli najpierw drugiego szkoleniowca Legii, ale dzisiaj tak naprawdę drugiej drużyny szkoleniowca.
myślę, że bardziej dałem się poznać szerszej publiczności, pracując w Skrze Częstochowa. Bardzo serdecznie pozdrawiam sympatyków i cały zarząd. No tam jakby od podstaw, budowaliśmy zespół z myślą o spokojne utrzymanie, a moi koledzy ze sztabu dokończyli, bo 4 kolejki przed końcem dostałem, powiedzmy, podziękowano mi za pracę i oni na 6. miejscu barażowym weszli do pierwszej ligi, więc gdzieś tam może ktoś tam usłyszał o panu Gołębiewskim wtedy. No, jestem też byłym zawodnikiem kilku klubów polskich, pierwszo i drugo, i tam miałem krótki epizod w Ekstraklasie, więc gdzieś tam może tak bardzo znany,
Komu bramkę strzeliłeś?
no nie mogę powiedzieć, bo jest aktualnie jednemu z najlepszych bramkarzy w Polsce, może powiem tak.
To ja dopowiem, Arturowi Borucowi.
No i bardzo bym sobie życzył, żeby Artur jak najszybciej do nas dołączył i był zdrowy także. Dużo znaczy dla drużyny. Widzę, że dzisiaj też krótko porozmawialiśmy i jest to na pewno ikona Legii i bardzo tutaj w szatni bardzo dużo znaczy. Także troszkę odbiegając od tego tematu, który zacząłem, więc myślę, że tutaj ta oferta z Legii drugiego zespołu, która się pojawiła w lipcu, to też nie była oferta dla mnie taka jakby do odrzucenia. Jak usłyszałem, że Legia jest mną zainteresowana, co prawda rezerwy, to bardzo się ucieszyłem. Gdzieś tam te oferty z pierwszej ligi też były. Byłem na kilku rozmowach, ale nie jest to kwestią, mówię, na rozmowach być, a podpisać kontrakt to są dwie różne rzeczy, więc ja się bardzo cieszę, że wylądowałem tutaj przede wszystkim koło domu i w moich rodzinnych stronach i mogę pracować dla najlepszego dla mnie klubu, jaki mogłem sobie wymarzyć na tą chwilę.
Maciek Maćkowiak pisze, że świetnie grasz na gitarze.
Nie wiem, skąd to wie.
<laughs> Tak?
Tak, gram na gitarze, ale to jest już tak prywatnie bardziej. Myślę, że tu kibiców mniej interesuje moje życie prywatne, bardziej ich interesuje, żeby Legia w czwartek wygrała spotkanie w Pucharze, a potem w lidze i tak dalej. I tak w Legii już jest, że każdy chce 3 punkty. Ja tak samo jestem ambitny i będę bardzo chciał, żeby w każdym meczu drużyna wychodziła po zwycięstwo.
Słuchaj, mamy troszeczkę jeszcze czasu do twojego kolejnego wystąpienia medialnego, natomiast dopytam cię o tę kadrę zespołu. Kwestia językowa, prawda? Porozumiewasz się angielskim, mówisz po grecku, uczysz się hiszpańskiego, natomiast też dobrałeś do swojego sztabu Inakiego Astiza.
Dokładnie. Iñaki jest, można powiedzieć, legendą tu żyjącą Legii. Też zdobył kilka razy Mistrzostwo Polski i dużo dla tego klubu zrobił. Teraz też pomagał mi jako zawodnik w drugim zespole i też łączy teraz pracę asystenta mojego i będzie mi pomagał w pracy szkoleniowej, ale także w tłumaczeniu czasami te niuanse taktyczne, które chcemy przekazać zawodnikom, muszą być dokładnie przekazane i przetłumaczone. Więc też postanowiliśmy wspólnie, że Iñaki dołączy i będzie takim łącznikiem między mną a tą grupą, powiedzmy, zawodników hiszpańskojęzycznych czy portugalsko, bo to są bardzo zbliżone do siebie języki.
Jak tak patrzysz na możliwości kadrowe Legii, ja cię dopytam, w czwartek chcesz zagrać najlepszym możliwym składem w twoim przekonaniu tu i teraz.
Ja w każdym meczu będziemy grać najlepszym możliwym składem. Ja uważam, że Legia jest...
No dobrze, ale to czy, a Henning Berg rotował między ligą a pucharami. I to tak znacząco rotował, nie na trzech.
A to nie znaczy, że nie wystawiał najlepszego składu.
No ja wiem, ale to trenerzy troszeczkę tak, wiesz, no.
No, trener musi brać wszystko pod uwagę. Zmęczenie, poziom regeneracji, robimy zawodnikom badania, wiemy na jakim są etapie, więc to jest szerokie pojęcie, więc na pewno każdy trener chce <laughs> wygrywać.
Mhm.
Więc byłbym samobójcą, jeżeli bym wystawiał zawodników, których wiem, że nie powinienem wystawić, a nie z korzyścią dla klubu.
Czy tak miałeś wrażenie z tym spotkaniu dzisiejszym z dziennikarzami, że troszeczkę oni się dopytywali, czy jesteś tymczasowym trenerem de facto, prawda?
No, wrażenie miałem, bo słyszałem, tak.
To co byś nam dziennikarzom odpowiedział?
Mi nie jest, ale tak naprawdę co to znaczy tymczasowy trener? Każdy trener może pracować równie dobrze, nie wiem, rok, może pracować miesiąc, może pracować 2 tygodnie. Trener każdy chce pracować jak najdłużej. Ja tak samo przychodząc tu do rezerw najpierw, teraz tutaj mam przyjemność być w pierwszym zespole. Będę chciał pracować jak najdłużej, a co znaczy, że będę chciał wygrywać mecze, tak?
Mhm.
Jeżeli zakładając, że gdzieś tam się noga podwinie, no to chyba normalna rzecz, że w Legii nikt nie będzie trzymał trenera, który przegrywa mecze. No, każdy trener wie, o co chodzi w zawodzie i to nie jest łatwy zawód i to jest duża presja oczywiście na nas, trenerach. No ale taki sobie zawód wybraliśmy i trzeba sobie z tym radzić. I ja tak samo podjąłem się wyzwania na pewno bardzo fajnego, ale też bardzo trudnego zarazem i jestem tak wychowany, że nie boję się takich zadań i zrobię wszystko, żeby klub dobrze funkcjonował, przede wszystkim zespół, żeby dobrze funkcjonował.
To dopytam cię jeszcze o jedną rzecz. Prezes Mioduski no chyba nie zakładał tak złego scenariusza, jeśli chodzi o Ekstraklasę, spotykając się z dziennikarzami przed meczem ze Spartakiem, prawda? Natomiast wtedy powiedział, że on sobie nie wyobraża takiej sytuacji jak w Lechu, nie atakując Lecha. Chodziło mu o to, że wtedy nie rozumiał, że Lech zrotował skład na Benfikę, prawda, żeby wystawić optymalny skład, ten najlepszy. No bo ja wiem, że wy dziennikarze, wy trenerzy możecie nam dziennikarzom mówić, że no to jest najlepszy, ale ten też jest najlepszy. Natomiast de facto ten wystawiony w Lizbonie nie był najlepszy, prawda? Natomiast on sobie nie wyobraża takiej sytuacji, że w Lidze Europy Legia będzie wystawiała Rezerwowy skład, żeby ratować Ekstraklasę. Jak ty chcesz rozegrać? Masz jeszcze 3 mecze w Lidze Europy. Ja zakładam optymistyczny scenariusz, bo przy 6 punktach, prawda, przy 3 meczach i prowadzeniu w grupie można zakładać, że Legia trafi z pierwszego, drugiego miejsca. Dlaczego tak nie mamy myśleć, tak? Do Ligi Europy dalej, albo z trzeciego do Ligi Konferencji, czyli ta pucharowa przygoda jest absolutnie realna, jeśli chodzi o kontynuację.
Zgadza się. Naprawdę ja bym się chciał skupić na najbliższym meczu, bo nie chciałbym odbiegać w czwartek, bo to jest tak, każdy by chciał odpowiedzieć jakim składem, ale tak naprawdę nie wiesz, co się stanie w czwartek w Pucharze Polski, czy zawodnicy nie odniosą kontuzji.
Okej.
Wiemy, że Mike Nawrocki teraz ma uraz mięśniowy, może w czwartek, nie daj Boże, się coś wydarzy, może będą kartki, może jest dużo, dużo takich niuansów, że nie można przewidywać, co się stanie za tydzień. Dla mnie naprawdę liczy się ten czwartkowy mecz najbardziej i dopiero po czwartkowym meczu będę się zastanawiał, co będzie w niedzielę, a po niedzieli będę się zastanawiał, co będziemy robili w czwartek i jakim składem wyjdziemy. Nie dam odpowiedzi gotowej, jaki to będzie skład.
Mhm. A jeśli uchwycisz drużynę, to będziesz jakby trzymał się tej jedenastki, czy to też przy...
To jest bardzo podobne pytanie do poprzedniego, więc odpowiem tak, że no zawsze będę wystawiał najlepszą jedenastkę na dany moment.
Informacja jest taka, że będziesz trenerem teraz przynajmniej, do maja 2022 roku. Uznajesz to za absolutnie realną szansę.
Ja mówię, jestem do dyspozycji od momentu, trener kiedy podpisuje kontrakt, jest do dyspozycji zarządu, więc każdy zarząd ma prawo przyjść i powiedzieć, że czy dziękuję za pracę, czy przedłuża kontrakt. To jest jakby przywilej prezesów, przywilej właścicieli klubów. Jeżeli ktoś ci proponuje pracę w Legii Warszawa, to ty nie możesz jej nie przyjąć. Ja jestem, mówię, zaszczycony, że będę pracował w tym klubie. Pewnie kibice <clears throat> różne będą mieli opinie, ale tak naprawdę mnie interesuje, żeby Legia grała jak najlepiej w piłkę i wygrywała mecze. A to, co ludzie będą na mój temat mówili, czy będą mówili dobrze, czy źle, tak naprawdę to nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma Legia i chcę w Legii jak najdłużej pracować. Jeżeli to będzie dane mi, tak jak tu pan powiedział, do maja, to będzie super. Jeżeli będzie mi dane jeszcze dłużej, jeżeli krócej, trudno. To jest życie. Życie trenerskie jest różne, raz się jedzie w górę, raz się jedzie w dół. Nie ma nikt patentu na sukces w piłce, wszystko trzeba robić pokorą, pracą i ja tak będę się starał robić.
Mhm. Tu za nami jesteśmy w takiej sali, która nazywa się Blackburn. Mistrz Anglii kiedyś pokonany.
Tak, tak jest.
Niesamowite tu zdjęcie Alan Shearer walczący ze Zbyszkiem Andrzejewiczem i Markiem Jóźwiakiem.
Kibicowałeś jako dziecko?
Tak. No, ja pamiętam pierwsze mecze, które pamiętam, to były mecze, jak Wojtek Kowalczyk w Sampdorii strzelał bramki, to były takie już pierwsze takie, gdzie człowiek coś kojarzył, wiedział, w co w piłce chodzi, to były 90. lata. A potem no, bardzo często też na Legię przychodziłem jako kibic, czy jako trener, ale podpatrując różnych trenerów Legii, więc moim marzeniem było zawsze pracować. Myślę, że każdego trenera jest marzeniem pracować w Legii, więc moje marzenie dzisiaj się spełniło i będę chciał to marzenie jak najdłużej pielęgnować.
Marek, to ostatnie pytanie, skoro wymieniłeś Kowala, a Kowal wczoraj też rzucił hasło o grupie pijackiej. Zresztą to się dziś przewinęło przez wszystkie media i też na tej konferencji był konfrontowany dyrektor sportowy, no ty może w mniejszym stopniu z tym hasłem, bo to jest szokujące hasło, prawda? To jest hasło, które jest takim wskazaniem, że piłkarze się źle prowadzą, przez to źle grają, prawda? Przez to jest 7 porażek w lidze. Jak ty w ogóle to odbierasz? Bo to tu, dla ciebie to też jest no, sytuacja, którą musisz zdiagnozować tu i teraz, tak?
Powiem szczerze, że no dzisiaj dopiero usłyszałem, jak przeczytałem różne tam powiedzmy opinie na ten temat. Na pewno będę chciał z zawodnikami porozmawiać, bo uważam, że każdy ma prawo też do obrony, bo nie można powiedzieć komuś, że ktoś powiedzmy źle się prowadzi, a może w każdej sytuacji są różne jakby wyjścia, więc ja będę rozmawiał z zawodnikami też. To jest jakby, ja przychodzę dzisiaj, więc wiadomo, że to stało się powiedzmy gdzieś tam wcześniej, ale ja na pewno będę chciał z zawodnikami to wyjaśnić i tą sprawę doprowadzić do końca, bo myślę, że każdy ma prawo na obronę.
To jednak chciałbym, żebyś pracował dłużej.
Tyle.
Dziękuję, że byłeś do dyspozycji Prawdy Futbolu w swoim pierwszym dniu pracy. Mam nadzieję, że jednak nie do maja, a dłużej, chociaż wyzwanie jest wow, nie, ogromne, po prostu ogromny klub.
Ogromne, tak. Bo ogromny klub. Dlatego tak jest.
Marek, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Marek Gołębiewski, nowy trener Legii, człowiek, który dzisiaj dostaje życiową szansę na Prawdzie Futbolu.
Pozdrawiam kibiców.
Jeśli się podobało, zalajkujcie, subskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczki, będziecie na bieżąco. A Markowi życzę, no rollercoaster to będzie, powiedzmy sobie szczerze. No. I to Luciano Spalletti już na niego czeka też. Także i paru innych trenerów. Bardzo dziękuję.